Poradnik życia rodzinnego. Odcinek 12. Rodzice z serduszka.
Magda?
Andrzej. No i jesteśmy 18 lat po ślubie.
Beata, mam 10 lat.
Piotrek, mam 13 lat.
Łukasz, mam 7 lat.
Moja żona, będąc na uniwersytecie, doszła do wniosku, że potrzebuje mężczyzny i dała ogłoszenie.
Nie, mężczyzn.
Mężczyzn, przepraszam, nawet nie jednego, tylko kilku mężczyzn. Dała, że poszukuje. No to się zgłosiłem. Zrobiła przegląd.
Jeden z wielu.
Jeden z wielu się zgłosiłem, tak. I przyjęła mnie do swojej trupy teatralnej. I tak się rozpoczęła nasza...
Tak, zakładałam teatr akademicki.
Tak, i tak się rozpoczęła nasza znajomość. Później się przyczepiłem do niej, jak sam mówi. Nie mogła się ode mnie opędzić. Przypadkowe, aranżowane, że tak powiem, spotkania, tak. No jakoś się tak zakochałem. Ja się zakochałem, bo ona mówi, że długo się nie mogła zakochać.
I raz na ten, to tata zrobił takiego pysznego kurczaka i mamie też.
A, no właśnie. A co się udało mi zrobić? Bo żona mieszkała w akademiku. No to więc było tam ubogo w jedzenie. No to jak przez żołądek do serca, nie tylko do mężczyzn. No i kiedyś podpowiedziałem, siostra mi podpowiedziała, co można zrobić. No i zrobiłem kurczaka w warzywach.
Gdyby nie Siostra, to...
No, miała duży wkład. To. Tak, przynajmniej na początku.
Wszystko zaczęło się od kurczaka.
Tak, Ale często mi mówi, dobrze, że zrobiłeś tego kurczaka.
siostra podpowiadała. Tak, Tak, jednak dobrze.
dobrze, że zrobiłeś. Bo tak ty nie mogła się przekonać. A tak mówiła, a przynajmniej pewnie na starość to ktoś mi kurczaka przynajmniej zrobi.
Także no, poderwał mnie na drób.
No tak.
I tak to się zaczęło. I tak to się zaczęło.
Ja siadam koło ziemniaczków.
Ojejciu, ojejciu, synku, a nie musisz się pieścić.
Ja
Nie pieścisz się.
Tak, zacznijmy od tego.
Od modlitwy.
Dobrze.
Dobrze, od modlitwy zacznijmy.
Ale nie tak.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. No. Sław Panie z wysokiego nieba, hej, co by na tym stole nie zabrakło chleba, hej, co by na tym stole nie zabrakło chleba, nie zabrakło chleba, nie zabrakło gruli, hej, ani tej miłości do twojej matuli, hej, ani tej miłości do twojej matuli.
A później dużo rozmów.
Wzięliście ślub, potem Żyliście sobie, mieliście dzieci i macie dzieci.
tak. Tak. No to taka jest prosta bajka. A skąd te dzieci nam się wzięły?
Bo się modliliście do Pana Jezusa o dzieci.
Mhm.
A i ja jestem w ogóle wymarzona.
A ty jesteś wymarzona, to prawda. <laughs> Beatka jest moją córeczką wymarzoną. Nie spodziewałam się, że będę miała taką piękną i mądrą dziewczynkę.
Mama prosi, Panie Jezu, ja bym chciała mieć taką ładną córeczkę z brązowymi oczkami i włosami, taką ładną.
Ja się nawet
I mama miała.
o to nie modliłam, żeby była taka ładna, bo tak sobie myślałam, że to jest niemożliwe, żeby ktoś mógł być taki ładny. No i ty jesteś spełnieniem moich po prostu marzeń. No a tak, a Piotrek?
A Piotrek?
No Piotrek też w ogóle nie sądziłam, że mogę mieć takie utalentowane dziecko. Absolutnie.
W ogóle jak był mały, byłem taki malutki się urodził, tak, jak się spotkaliśmy pierwszy raz, no to był kruszynka, tata wybiegł po ciebie, tak? Gdzie byłeś? Ten mój dzidziuś w koszyczku odbierany.
Jaki?
Czekaliśmy, toś była interwencyjna placówka opiekuńcza. Przyjechaliśmy na pierwszy nasz kontakt, spotkanie. I to akurat był na badaniu. I tak czekaliśmy, no z godzinę chyba, tak? Bo miało być na czas.
Tak, czekaliśmy na niego.
Bo się jakieś badania przedłużały. I tak wypatrywałem i właśnie pani przyszła i go wyciągnęła z samochodu w takim małym koszyczku. Koszyczku i został...
Tak, i miał takie wielkie czarne oczy, nie? Z
Tak, tak.
I według legendy tata podbiegł i wziął ten koszyk od niej.
pytajnikiem.
To nawet nie legendy, tylko historia taka była.
Jest taka historia, ale...
Odebrałem i doniosłem, tak.
Zabrał pani koszyk i powiedział, moje dziecko, pani mi go odda, ja go będę kochał.
Tak, i przyniosł.
Tak było.
Tak było, tak. I takie wielkie czarne oczy pytające. Ty mama, ty mama. A ja mówię, tak, ja mama.
Ty tata, ty mama.
No, tak było.
No.
Piotruś taki był.
A mama,
To tak było z Piotrusiem.
Chorowitek był, więc tak dużo wymagał opieki.
powiedziałem? Mama, pamiętasz, jak ja byłem mały, co ja do ciebie powiedziałem?
A ty co powiedziałeś do mnie? Chodź opowiedz.
Ja powiedziałem mamie, baba.
A ja do ciebie powiedziałam, jaka baba, tu mama. No i już umiem.
I potem koniec dzieci.
A tak, bo tak faktycznie było, że Piotruś powiedział pierwsze słowo
Mama? Mama. I była ja.
mama, tak, i powiedzieliśmy, o, to następna to będzie dziewczynka.
Łukasz.
No i była dziewczynka. A Beatka powiedziała, ja tak uczyłam Beatkę, żeby mówiła mama, mama, cały dzień z córeczką byłam i mama, mama.
Tata, tata.
Po czym Beatka spojrzała na tatusia i powiedziała tata. <laughs> I wiedzieliśmy, że to następne dziecko to będzie chłopiec.
Chłopiec.
Tak? A Łukasz nam zrobił numer i powiedział baba.
Baba.
I ja mówię, no toż to przecież mama cały czas z tobą jest i tata. A on się przejęzyczył i powiedział baba. I wtedy już, aha, czyli to już jest
Do babci.
I wtedy mama, i wtedy się przelała czara goryczy dla mamy.
koniec. No i nam... No tak.
Nieprawda.
No i teraz, no i tak faktycznie już kolejnego telefonu z ośrodka adopcyjnego nie było i na razie mamy trójeczkę. <laughs>
A ja chcę mieć ciasteczkę.
A ty chcesz mieć siostrzyczkę.
No. Tak, Łukasz jak nas zobaczył pierwszy raz, od razu wiedział, że ja jestem mamą, tata jest tatą, a to są jego dzieci.
Mama, tata, ja.
On się cieszył, po prostu.
Jego dzieci.
Tak, no trzymałam go na rękach, a on skakał. I tak mu zostało do dziś, ciągle skacze, ciągle jest w ruchu. Beatka była taka bardziej zdystansowana. Tutaj nam zajęło troszeczkę czasu, aż się przekonała, że ja jestem mamą, a mąż jest tatą, tak.
Identyfikowała nas przez Piotrka.
A nas identyfikowała tak przez Piotrusia. My mieliśmy jeszcze cały miesiąc jeździliśmy do IPO, do Beatki.
Prawie dwa.
Nie, miesiąc odwiedzaliśmy ją i to było tak, ja wchodziłam, ona nic, mąż wchodził, nic, wchodził brat.
Nie, miesiąc dwa.
No i wtedy, aha, czyli mama i tata. Także ona najpierw nawiązała więź z bratem.
Tak, relacje z bratem.
Tak.
A opiszesz Beatkę? Jaka jest Beatka?
Ma krótkie włosy, jest bardzo ładna, przystojna, lśniąca, cnotami i jest naprawdę kochana.
A co to są cnota?
Beata, cnoty to jest to, co dobrze robisz.
Zdolność do czynienia dobra.
Tak, zdolność do czynienia dobra właśnie.
Mhm. Jakie cnoty ma Beatka zatem?
Miłość, umiejętność robienia ładnych laurek. No i jest, no i pomaga każdemu, kto ją o to poprosi.
A Łukasz ma jakieś cnoty?
No, pomaga też każdemu, no i jest naprawdę mądry.
Dla mnie to było bardzo cenne, co z tego okresu przygotowawczego mieliśmy. Właśnie ta idea jawności adopcji, żeby od samego początku mówić o tym i rozmawiać o tym z dziećmi. To, co też jakoś sami zobaczyliśmy, żeby nasze dzieci traktować jak nasze dzieci. No, jak swoje dzieci. No, jak mam dziecko, no to różne są sytuacje.
To jest moje dziecko, tak?
No to tak jak to, co dzisiaj nawet Łukasz powiedział, no tata się denerwuje. No tata się potrafi zdenerwować, bo to jest jego syn i mu zależy na dobru syna, to potrafi się zdenerwować, że on na przykład się obżera słodyczami, albo że siedzi ukradkiem gdzieś na telefonie. I potrafimy to w taki sposób ekspresyjny pokazać jak normalny, tak? Normalny pokazać. A czasami ktoś może właśnie mieć, a nie, bo coś, pomyśli, że go źle traktuje, albo coś takiego, tak? Mieliśmy takie sytuacje, że ktoś właśnie tak troszeczkę inaczej, tak?
No i później to dziecko czuje, tak, że może gdzieś wykorzystać.
Albo cały czas, a, bo on jest adoptowany, tak?
Tak.
Takie ale się potrafi pojawiać. My nie, no, dzieci to nasze dzieci, tak?
No nie wiem, jak to powiedzieć. To są moje dzieci po prostu. Ja nie widzę, nie czuję się ani gorsza, ani lepsza. Ja jestem po prostu mamą.
A co to znaczy być mamą?
No to, że te dzieci są moje, że one należą do mnie, a ja do nich. To jest taka jedność.
Powiesz, co to jest miłość?
Tak, to jest bardzo bliska relacja między dwoma osobami, która objawia się poczuciem bezpieczeństwa i miłości, no.
Miłość to wtedy, kiedy się kochamy, sobie pomagamy w różnych rzeczach. Nawzajem. Nawzajem. Miłość to jest, że się kocha, że się lubi, że się tuli.
Miłość no to jest dla mnie jakaś decyzja, tak? To jest coś, co obiecuję. Obiecałam miłość mojemu mężowi i obiecałam miłość moim dzieciom. I to są codzienne wybory. Ich wybieram każdego dnia i żyję dla nich. I jestem.
Dla mnie miłość jest bardziej procesem. Procesem spalania się dla drugiego, że w moim życiu najważniejszy nie jestem ja, tylko ta osoba, którą kocham. Czy to będzie żona, czy to będą dzieci. I miłość to jest właśnie umiejętność rezygnowania z siebie dla drugiego.
Projekt dofinansowany w konkursie Ministra Rodziny i Polityki Społecznej Po pierwsze rodzina.